Dziesięć lat działalności podsumował Suwalski Ośrodek Kultury.
Naszą rolą jest przede wszystkim zaspokajanie potrzeb kulturalnych lokalnej społeczności poprzez tworzenie różnorodnej oferty zachęcającej do kontaktu ze sztuką, oczywiście sztuką przez duże S, ponieważ no, sztuki takiej popularnej i, i tak dalej tutaj raczej nie są inne miejsca.
Bardzo krótko, tak przynajmniej się zapowiada, może potrwać planowane na środę posiedzenie Rady Miejskiej. Zwołanie sesji podyktowane jest koniecznością podjęcia uchwały w sprawie rozbudowy ulicy Emilii Plater i generała Władysława Sikorskiego oraz ronda Polskiej Organizacji Wojskowej. Aż sto siedemdziesiąt kilometrów na godzinę to prędkość Audi Q osiem, którym przemieszczał się w pobliżu Suwałk białoruski kierowca. Ale przekroczenie prędkości to nie jedyny problem kierującego.